Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszym odcinku będziemy czytać, nie wiem, nie wiem co tu jest napisane, coś po kidowsku. W każdym razie znalazłem te tabliczki. No i tak, przechodzimy do głównego punktu programu, czyli zgłębiania tajemnic języka kidowskiego. Język kidowski jest bardzo podobny do polskiego, jednakże różni się przede wszystkim ortografią. Spróbujemy to przeczytać. I ty. Pod żadnym pozorem nie wlask się do kogoś bas, jak już, to się jak pod żadnym pozorem z nasze paczki kogoś zabijesz, to mu oddaj, nie kłamać, nie robić żadnych rzeczy, rzeczy, rzeczy właściwie. A jak już, to i zapytać, nie atakować się, nie kraść. Zapytaj, jak złamie, zlamiesz zasady, masz dwa szanse, jak nie zuży, jesz to wypadasz z paczki, nie prze, przeklinaj i zaufajcie sobie wszyscy w pace i dzielcie się itami. Myśl, myślę, że, że będzie zluchać wszyscy oczywiście, ja też piszę Wojtek Kula. Szczerze powiedziawszy, nie wiem jak to przetłumaczyć na nasz, tak szczerze, nie mam pojęcia. I w sumie nie chcę wiedzieć, co to oznacza, bo pewnie jak to powiem po polsku, to sprowadzę jakiegoś szatana albo innego Lucyfera. Nie wiem, to chyba jakieś zaklęcie, wiecie? To chyba jakieś zaklęcie właśnie. Um, no i tak. No to tyle na dziś. Mam nadzieję, że taki krótki odcineczek Wam się podobał. Um, zostawcie lajka dla atencji. O, przepraszam. Zostawcie lajka dla atencji. Jeżeli będzie pod tym filmem e, jeden like, e, to robię kolejny odcinek. Będziemy też, e, jakby to powiedzieć, zgłębiać alfabet kidowski, e, tradycje jakieś kidowskie, ja nie wiem. No, generalnie takie rzeczy, co kidy robią e, i od Janie Pawlają e, na serwerach Minecraft. Dziękuję. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia może za miesiąc, może za rok. Do widzenia.